Karol Celiński, e, zawodnik Archionu Olsztyn i zwycięzca niemalże bokserskiej walki na gali K S W dwadzieścia dziewięć. Witaj.
Witam.
Powiedz mi, jak w ogóle, co, co sprawiło, że, że ta walka praktycznie odbyła się nie tyle, że w stójce, ale praktycznie w samym boksie?
No, Tomek tak zapowiadał, więc dotrzymał słowa i jestem mu za to wdzięczny.
To teraz powiedz mi, co sprawiło, że twój boks okazał się lepszy?
No bo cały czas tym się zajmuję, no, dlatego, chyba mi się wydaje dlatego. Zajmowałem się całe życie, yy, no i przekładam to, ten boks mój na M M A i to jest wiadomo inny boks niż, niż pan Artur Szpilka prezentuje, ale no niestety, no to są, wiadomo, no to jest inny boks, także, także no ja tak walczę.
Pociągnę, pociągnę twoją wypowiedź dalej. <laughs> Jak byś się czuł w walce z Arturem Szpilką?
No nie, on jest mańkut i, i mocno bije chyba. Podejrzewam, żeby mnie wypunktował.
Okej, powiedz mi, czy było coś, czym Tomek cię zaskoczył w trakcie walki?
W pierwszej rundzie i mocno, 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 mocny cios ma, także bardzo, bardzo to mnie zaskoczyło, że myślałem, że ja mam mocny cios, ale on też.
A powiedz mi, bo Tomek po, Tomek po poddaniu narożnika był mocno niezadowolony. Jak ty odczuwałeś? On tą walkę mógł jeszcze dalej prowadzić, czy już raczej był na wyczerpaniu?
Nie wiem, tak jak on się czuł, no wiadomo, no adrenalina, no narożnik jego widział chyba inaczej. Ja też praktycznie już, to był ferwor walki, że ja też już tam mało co, mało co do mnie dochodziło. <laughs> Także
Ja powiem szczerze, że było kilka momentów, że wydawało mi się, że Tomek już w tym momencie się podda sam, a, a jednak mimo wszystko dalej trwał.
jednak, no wiadomo, no szacunek wielki dla niego, jest, jest mega twardym zawodnikiem, no także charakter pokazał i daliśmy dobrą walkę. No wiadomo, no do tanga trzeba dwojga, no, żeby była dobra walka.
Dokładnie tak. Karol Celiński, przede wszystkim gratuluję ci zwycięstwa i jeżeli masz ochotę komuś podziękować, kogoś pozdrowić, proszę bardzo.
No, dziękuję bardzo moim wszystkim sponsorom, już nie będę wymieniał, bo jest ich trochę, to są głównie moi przyjaciele, bardzo im za to dziękuję, rodzinie, która, która mnie wspiera na co dzień i dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Dziękuję.
Tobie gratuluję. Dzięki bardzo.